Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss.
Cześć, jestem Admiros z tyłu siedzący.
Tak, e, ostatnio... Nie, nieważne. E, jak
Nieważne.
Kolejny Scrap Mechanic.
widzicie, jedziemy... E,
Polecamy kody Hades i Trapper.
e, dokładnie.
Yy, a nie zapomnijcie o kodzie Admiros, który jest też bardzo fajnym kodem.
Najlepsze kody na świecie.
A tu było cięcie, przerwa techniczna.
Polecam. To, to, wiesz co? No. Bo powiem jeszcze dziesięć razy to.
No, e, jedziemy, jedziemy najlepszym e, pojazdem na świecie. E, jest to Wannomobil.
Bąbelki lecą. Ale widziałeś, że Admiros wypuszcza z siebie jakieś bąbelki? To jest podejrzane.
Tak, bo...
Ej, Ad, Ad, Admiros, ja się boję o twoje zdrowie
<laughs> Nie, nie, nie. To, to wy
Admiros, nie robi się tak.
troszeczkę.
wypuszczacie, to wy tworzycie te bąbelki, nie
Nie, nie, to z,
My nie
wiem w jaki
two,
tworzymy, my
sposób.
to z twojego, to z twojego tyłu wychodzi, ja bym się
jedziemy.
O nie, to, to, to z was wychodzą te bąbelki, a ja je
bał.
To z twojego tyłu wychodzi.
wącham.
Nie, nie,
Nie.
A ja Admirosie, Admirosie.
Admirosie, to od ciebie wychodzi.
No dobra, w końcu jakoś musi być napędzany nasz pojazd.
E, jak widzicie, w końcu się wykąpałem z dziewczyną, to też jest achievement dla mnie.
Achievement. W ubraniach, co
Achievement.
Achievement.
prawda, bo w ubraniach, ale się liczy.
Ale, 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 ale tak, ale ja, ja się kąpię.
<laughs>
I jakby ktoś się pytał, jakim cudem to jeździ, w tym jest to krzesło, którym się kieruje. Tak, bo
Nie.
No właśnie, jak to jeździ? Bo przecież to nie ma silnika chyba.
Nie.
ma, ma silnik.
Ej, Damiana, weź, jesteś na pierwszoosobowej?
Ma? Hmm.
No jestem.
No, fajnie wygląda to wszystko?
No ogólnie, no...
Ja w sumie mogę wejść tak jakby w twoją postać i zobaczyć, jak kierujesz.
Znaczy ogólnie bije, twoje, bije kierownicą w twoje cycki, tak ogólnie.
To... Ale tak ogólnie to muszę wam powiedzieć, że ładna z was para.
E...
Za rączki się trzymacie, w wannie tutaj.
A ty tak na doczepkę jesteś, czy co? Ty jesteś, ty jesteś takim serdecznym przyjacielem, Admiros, jak to wiesz, zawsze jest kole...
Właśnie, co ty zapodglądasz?
Tak!
Nie no, słuchaj, zawsze jak jest dwóch kolegów, nie? Już cię Admir... O, chciałem poprawić cię, Damianie.
No dobrze, wysiadamy.
Wiesz, Admirosie zawsze...
No, dwóch kolegów, jedna koleżanka, tak?
Nie, no dwóch kolegów, a potem jeden z nich znajduje dziewczynę i potem ten drugi, jeden nie chce zlewać drugiego, to chodzą razem, tylko że para też z nimi chodzi.
Hmm.
<laughs>
Mam,
Jedni są
Tak.
dziwnie mi się wy...
parą i z nimi chodzi kolega albo koleżanka.
Dziwnie mi się wydaje, że już gdzieś taki przykład widziałem.
Cześć, Admiros.
Ej! I teraz...
E?
Jest... Czemu nie mogę... O!
Teraz...
E.
Nie, o nie,
Tak!
O nie!
wysiadam.
<laughs>
Wysiadam.
To cześć, Admiros.
Żegna, żegnaj, Admirosie.
Nie!
Papa!
Poczekajcie, halo!
Żegnaj.
Papa!
Adi, adi, adidet bebercy.
Na razie, wanna jest moja, haha!
Arrivederci, Roma. Dobra, przyjacielu, także ym, jako że ja jestem takim fundatorem...
No spoko. Ej, dobra, Admirosa nie ma. Możemy e, zacząć e, prawdziwy odcinek.
Dobra. Teraz możemy uciec przed nim na tym.
Tak? Dobra.
Tak!
Co wy robicie? Halo?
Przyjacielu, prowadź.
Czy wy coś przywoływa-
Mam prawo jazdy na konie.
Prowadź.
przywoływaliście, czy mi się wydaje?
Nie.
Jedź! Jedź! O!
Już do was jadę z moją wanną.
O.
Uciekaj, Damian.
Mm.
To ma dobre tempo.
Uciekniemy, nie zobaczy nas.
Eee, myślę, że moglibyśmy te konie wykorzystać tego em, w święta, wiesz.
Ale macie prędkość. Łohoho.
Ja nie wiem, o czym mówisz, Admiros. Proszę, ale proszę nie wykorzystywać swojej przewagi, czyli wanny.
<laughs> No halo, proszę zostawić nasze konie.
Halo, halo, proszę zostawić nasze klatki.
<laughs> Nie.
Proszę, proszę zostawić moje F P S-y. Gdzie są moje F P S-y? Co ty robisz z tymi końmi?
<laughs> Jak to co?
No nie.
Ja tutaj jestem riderem wan, wan, wannianym.
Przyjaciel, plan
Słucham.
O nie, moja wanna!
C.
O nie!
Co chcesz zrobić?
Nie wiem.
A, usunąłeś.
Dobra, moja wanna już się już nie pojedzie.
Musisz zrespić coś innego.
E, coś innego? Coś, czym będziemy mogli uciec na przykład?
Tak, tak. Admirosie, napraw mannę. Albo jej się pozbądź, jak ci się znudziła zabawka.
Coś, czym będziemy mogli uciec? Dobrze, w takim razie lewitujący niszczyciel.
Zaraz ją naprawię.
Mam prawo jazdy? Ja, ja na wszystko mam prawo jazdy.
Albo w sumie, po co komu ta wanna?
Ja bym tu gdzieś wsiadł, ale nie mam gdzie.
Żegnaj, wanno.
No, spoko, można i tak. Heh.
Co tam macie?
Dobra.
Żegnaj, Admirosie!
O.
I Krystianie.
Uuuu!
E, a! Halo! <laughs> Gonią mnie. E.
Halo, ja wiem, co zrobię. Chwila.
I już mnie nie widzisz, Admiros.
No jest. Czekaj.
Admirosie! Giń!
Nie, to ty mnie teraz nie widzisz.
O nie! Gdzie się podział Admiros?
Nie ma go tutaj.
Gdzie
Strzelam w niego.
Ha, ha.
się podział Admiros? O nie!
Hadesiak, co to za jakiś czołg? Co to jest?
No, to jest...
Hop! <laughs>
Strzelaj we mnie.
To, to zniszczy twoją twarz! To, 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 to.
Jeszcze bardziej?
Nie, to bardziej, bardziej mnie to bawi niż niszczy.
Cześć, Damian.
Wow.
Ej, ale to chyba za słabe silniki. Chwila, stop.
<laughs>
Co chcę? O nie.
Chwila, chwila.
Zdecydowanie za słabe.
Bo to... Bo to powinno lewitować, tak? Ale to nie lewituje, bo...
Bo?
Bo twórca jest gałganem.
Bo?
A.
Hmm.
I nie, nie pomyślał, że taki grubas jak ja stanie. No bo tu nie ma siedzenia.
A co to jest przy...
No.
A to były dwa przyciski do wciśnięcia.
To było, sie to było siedzenie.
Było siedzenie? Nie.
Przyjaciel, co zrobiłeś z siedzeniem?
Co? Czemu nie ma siedzenia?
No właśnie też się zastanawiam.
E?
O nie!
E...
Ej, co się...
Nie! Uh!
No okej, także ten świat pójdzie do usunięcia, coś czuję.
Okej. Okay. <laughs> Nie no, co ty, złapiemy!
Nie wiem, nie, nie wiem, o co ci chodzi.
O, złapał go, dobra.
Złapałeś go?
Ja jestem przygotowany.
Naprawdę? Wow!
O.
On specjalnie kliknął. Dobrze, także jeśli chodzi o, o jakieś mobilne rzeczy, to mamy jeszcze takie.
<laughs>
Mogę wam zrespić kilka. Admirosie, proszę.
O, dziękuję.
Uh!
Jesteśmy teraz jak, no, cokolwiek.
Hmm, co to jest? Takie jakby...
Lowriderzy.
Lowriderzy.
Trzykołowce takie.
Bo jesteśmy
E, to jest futuryczny
Gang, gang...
low.
pojazd.
<laughs> Nie, to jest gang y, na rowerach tych, tych, z trzema kółeczkami z tyłu, co nie? Jak masz takie, wiesz, żeby się
Halo, przewróciłem się.
Gang sześcio...
nie prze...
Gang
<laughs>
Gang
sześciolatków?
Gang sześć lat, żeby się nie przewrócić, co nie masz takie z tyłu dwa kółeczka duże i to bardzo szerokie, żeby, żebyś się nigdy nie wywrócił na nich.
sześciolatków, co? Żebyś się nigdy nie miał prawa wywalić.
No, dokładnie, ja na takim jeździłem kiedyś.
Jak, jak miałem trzy latka.
Też byłeś w gangu sześciolatków?
Nie, jak miałem, byłem w gangu trzylatków.
W gangu trzylatków.
<laughs>
No i wyszło wszystko na jaw. Admiros był pewnie przywódcą gangu
Tak.
No oczywiście, że tak.
trzylatków.
No, kim innym mógłby być?
I teraz tylko czekać na te przeróbki, jak, jak wstawiają moją twarz do dzieciaka na rowerku trójkołowym.
Panowie, jedźcie za mną. Jedźcie za mną.
X D.
No tak.
Jedziemy ku przygodzie.
Dobra.
Czekamy na przeróbki.
Ku przygodzie.
Aha, widzę, że się obydwoje wywaliliście.
Dobrze, że nie usłyszeli.
No to, to dobrze wiedzieć.
E, bo ponieważ tylko e, przywódca trzylatków e, umie tym <laughs> jeździć.
<laughs>
Czyli Admiros.
My, my jeszcze nie, nie, nie ten. Nie op- jeszcze nie opanowaliśmy umiejętności
Ja jestem przywódcą trzylatków.
Pomagam ci, Damian.
takiej.
No tak, bo nawet taki na takim trzykołowym możesz się zakręcić.
A w ogóle, przyjacielu, zauważyłeś, że teraz te płomienie robią kolor na ziemi?
Kolor na ziemi. No, no tak,
Patrz, widzisz?
Kolor na ziemi.
no w sensie, że się odbija.
No w sensie, no, no
Aha.
Jak najbardziej.
świeci się, no.
Ups.
Jedziemy!
No to go!
Muszę sobie zawrócić.
Jedziemy!
Let's go, Mario.
Gdzie, gdzie, gdzie jedziemy?
Ku przygodzie.
Ku przygodzie! O ta, no,
Ale to, a, ale to nie ty powinieneś prowadzić, Damian.
Może tam na tą górę.
Taki protip, o.
No.
wywaliłem się. Słabe pojazdy, wychodzimy z gangu trz-, trzech,
Widzę.
Ale poczekaj, zróbmy sobie
trzech
Dobra, to teraz...
ten.
latków.
Patrz, czekaj, Damian, a patrz, Admiros teraz usunął pojazd, możemy uciekać.
Dobra.
Okej, to uciekamy.
Uciekamy, on mnie goni, halo.
Niech cię goni, jesteś szybszy.
O nie, drzewo! Jestem trzylatkiem tylko.
O nie, zablokowałem się na drzewie i co ja teraz zrobię?
<laughs> Wiesz, i teraz, teraz taka sytuacja, że zawsze był taki jeden dzieciak, który nie miał tr-, trzykołowego rowerka i musiał biegać za tymi trzylatkami, co nie?
<laughs>
<laughs>
I, i, <laughs> i to, to, to jest smutne.
No tak, no co zrobić?
<laughs> No nie blokuj mnie, halo, on mnie chce zabudować tutaj.
Mam cię, Admirosie!
Rzucasz we mnie cegłami.
Jesteś mój.
No, moje F P S-y też są twoje.
Tak?
Przez chwilę. No już wystarczy, wypuść mnie.
Nigdy cię nie wypuszczę.
I teraz kolejna historia. Z, z, tak jakby zabrałeś mi mój ulubiony rowerek i poszedłem do starszego brata po lepszy. Się poska-, się poskarżyć.
Właśnie, witam serdecznie.
Się poskarżyć, co nie?
<laughs> Witam serdecznie.
I tutaj...
Jest...
<laughs>
<laughs> A tutaj brat z czołgiem.
Co to w ogóle robi?
<laughs> Coś pięknego.
E, e, dobra.
A, to jedzie do przodu. Aha, to jest w ogóle przycisk, który nie jest podpięty do niczego.
Wow.
Czas uciekać. Albo nie, wytoczę swoje najcięższe działa przeciwko wam.
Wiesz, takie... <laughs> O, co to jest?
No.
Dum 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 dum.
Dobra, je jedziemy na siebie, jedziemy na siebie, Damian.
I tam z tyłu taka mała kaczuszka jest. <laughs>
O nie!
<laughs>
Ale go przetrącił, ale go przetrąciłem.
Zmiażdżeni. Zmiażdżeni.
Widzisz, Admirosie? Kurczę.
Gdzie jest Damian?
Nie, on jest pod tobą.
<laughs>
<laughs> Z- zaplątał ci się w koło troszeczkę. <laughs>
Co? Zaplątał mi się w koła? What?
No zobacz, tu jest. O, wyjechał chyba z drugiej strony, wiesz?
Czekaj chwilkę. <laughs> Przyjacielu, gdzie jesteś?
O, tu jest z tej strony go lepiej widać, zobacz.
Tu jest, o, tam, tam się kręci gdzieś. Jak taki mały zaplątany kotek między kołami
Cześć,
Haha!
auta.
przyjaciel.
Już nigdy nie ruszysz tym pojazdem. A dlaczego? <laughs> Bo nie ma kół!
<laughs> Co?
O nie!
Ło. <laughs> O nie mogę. To, Krystian, to była najgorsza rzecz, jaką zrobiłeś.
Boże, jaki, jaki to jest dziecinny odcinek.
I ten, i ten... I ten, nie jest właśnie dobry. I ten, i ten rozpadający się rowerek. I tak, zniszczę twój rowerek. I takie, uf, uf, nie rób tego.
Nie, to jest, wiesz, Ad Admiros, to jest taki moment, kiedy, wiesz, e, dwójka kolegów na przykład ma rowerki i ta jedna biega za nimi, tak jak właśnie Damian, nie? I potem e, taki Damian kupuje sobie rowerek i jest lepszy i ci koledzy zazdroszczą, tak, nie będziesz miał lepszego rowerka.
<laughs>
<laughs> Jeb!
Nie, nie będziesz miał.
To jest dokładnie to,
I nie masz.
Nie, nie będziesz miał.
dokładnie.
Nie dostaniesz lepszego rowerka.
Nie będziesz miał.
Dobra. E, jeśli chodzi o...
Dobra, to kiedy ja dostanę swój jakiś rowerek?
Możesz pomarzyć, że jakikolwiek dostaniesz.
<laughs> No, jestem właśnie tym niechcianym dzieckiem, któremu rodzice nigdy nie chcieli kupić.
Ale Admirosie, mogę za to ci dać prezent. Może będzie w nim rowerek, możesz sprawdzić.
O, dobra.
No mo, może będzie.
Pozwalam ci.
Mam nadzieję, że będzie, wiesz tak, teraz, teraz taka sytuacja z y, gwiazdki. Proszę, proszę, żeby to był rowerek, proszę, żeby to był rowerek.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie otwieraj.
<laughs>
<laughs> Co? Krystian, jak możesz. I teraz kolejna sytuacja z dzieciństwa.
Mi, mi się wydaje, że ktoś...
Marzysz o jakimś prezencie, rodzic ci go daje i mówi rozpakuj, co nie? Ty zaczynasz rozpakować prezent i rodzic ci go zabiera, mówi nie dostaniesz tego prezentu.
Bądź grzeczny.
Nie, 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 nie. Admiros, teraz są jeszcze inne dwa poziomy zwyrodnialstwa. Na przykład jak jesteś chłopakiem i czekasz właśnie na rowerek, nie?
No.
I nagle, i nagle...
I dostajesz lalkę Barbie.
Dostaniesz lalkę Barbie.
Nie, i nagle, te, i nagle twoja, i nagle tego, nagle twój brat starszy, który na przykład ma dwadzieścia lat, dostaje ten rowerek, nie? I tak mówi, ale fajny rowerek dostałem, nie?
<laughs>
Wszystko dla trolla. <laughs> Ewentualnie, wiesz, dostajesz duży karton z takim wielkim rowerkiem narysowanym, mówisz,
No nie.
A on jest pusty.
wow, rowerek, a, a
Albo cegły tam
Ej, ale to
nie,
są.
coś w tym jest, co nie?
a w środku tego kartona jest drugi karton, na przykład, inaczej, w środku tego kartonu są na przykład, nie wiem, są trzy kartony z Xboxami i każdy, w każdym jeszcze są inne kartony, na przykład od iPhone'ów, a kończy się na tym, że dostajesz gumę na przykład.
Bo... <laughs> O nie.
<laughs> Więc to jest w ogóle poziom zwyrolstwa, nie?
Wiem, wiem, wiem jaki prezent na święta ci załatwię, Krystianie.
<laughs> Skąd byś wziął tyle pudełek?
O, to w ogóle jakiś... To, to już jest coś...
Pudełka od iPhone'ów są drogie, tak chyba swoją drogą.
Pudełko?
No.
Pudełko od iPhone'a ze cztery dychy, pięć dych kosztuje, tak obstawiam.
A, ale, ale po co? Wezmę puste opakowania po czekoladzie i też się ujdzie.
<laughs> Ludzie kupują takie rzeczy.
Zapraszam.
Mam do komputera.
Co to jest?
Weź.
To jest komputer.
Dzień dobry, dzisiaj, e, dzisiaj montujemy komputer.
Komputer.
Jak widzicie, to jest najnowszy model. E, wstaw,
Zamknijmy za sobą.
No.
wstaw tu nazwę firmy, która, którą chcę, żebyśmy reklamowali za pieniądze.
K e, inaczej.
Hadesiak, masz jeszcze tę te, te, te tabliczkę naszą?
Damianie.
Nie, nie, nie mam, bo nie
Damianie, źle to zrobiłeś.
Aj.
mam modów dobrych.
To powinno wyglądać tak. Zapraszamy do kupna komputera marki. Proszę wysłać ofertę na adres e-mail podany w informacjach na kanale. E, no.
<laughs>
No tak.
I tyle.
Dokładnie.
<laughs>
Zgadza się.
Ogólnie uważam, że słabe. Słaby RAM troszeczkę. Karta
Łam.
No.
graficzna też taka.
Ja się tak zastanawiam w ogóle, od kiedy...
Chłodzenie gazowe. Nie, nie, to jest nie to.
Powiedzcie mi w ogóle, od kiedy tego tam... No, ja się nie czepiam szczegółów, że to jak wygląda, jak wygląda, ale powiedzcie mi, czemu na przykład ramy, procesor, grafika jest wpięta w obudowę?
No, bo to jest najnowszy typ obudowy, który ma wbudowany w siebie e, płytę główną.
Eee... Tak.
Tak.
W sobie, tak?
To jest ogólnie jedna wielka płyta główna.
Nie.
Dobrze, to jeszcze mam...
Albo główna płyta.
Co by tu zrobić? Zastanawiam się, co to jest w ogóle, ale myślę, że to jest ciekawsze, także zrobimy sobie ostatnią rzecz w tym odcinku, czyli stanowisko.
Tu, tu, tu.
Hmm.
Aha.
Admirosie, chcesz swoje stanowisko?
O!
Jasne. Już mi się podoba, bo są
Chcę.
O, patrzcie, softbox.
przyciski.
Proszę.
Jej. Co to robi?
Teraz macie y, double gaming, gaming
Ge- Gaming house.
Gaming house.
house macie, o.
Ej, ale jeden softbox mi nie działa.
To jak softbox ci nie działa?
A mi oba działają.
Jak nie działa ci jeden?
No nie działa mi jeden.
Admirosie, którym włączasz softboxy?
Yy, dziewięć i zero.
Damian?
Ej, tutaj nawet jest... W...
Damian dziewięć i zero.
No zero jakby nie było, nie działało mi.
E?
To dziwne. Może ci się lampa spaliła.
A ty masz tego softboxa pod... Nie no, normalnie masz pod zero.
Hadesiak, napisałeś na czacie trzy razy zero.
No wiem, bo sprawdzałem czy ten.
A.
zero, zero, zero.
Ale patrz, Krystianie, w ogóle działa mi komputer tutaj.
Słucham?
Pa, chodź zobaczyć, jakie chłodzenie tu profesjonalne jest, kurde.
Idę zobaczyć. Ło!
Wow.
Ta, no to się ceni, kurczę.
Kurde.
No nieźle.
A tam można czegoś użyć. Aha, zasięg. Nie no, ale kurde, taki gaming, no to wow.
Green screen.
Ej, wiecie co wam powiem? Że chyba lagi się zmniejszyły, bo zawsze miałem większe, a teraz mam mniejsze. Czyżby jakiś patch wyszedł?
E, Admirosie, tak.
Trochę klawiatura taka słaba, ale no okej.
Na przykład wanna jest od patcha.
A, okej.
O, włączyłeś softboxa. Albo...
Tak, tak, wiesz co, ale ręcznie. Ej, o, Krystianie, poczekaj, bo brakuje ci pewnej rzeczy dosyć ważnej w pracy youtubera.
A. Czego im brakuje?
Czekaj, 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 szukam o w sumie trzech.
W ogóle twój monitor z kamerką jest?
Gdzie
Trzech.
Wow.
ona jest? Lodówkę chcesz mi tu
E,
Trzech.
postawić?
nie, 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 nie.
Lodówkę, kibelek i...
W sumie idę o zakład, idę o zakład, że przez najbliższe pięć patchy, które wejdą do skrapa, dodadzą lodówkę.
Pierwsza. E, pierwsza to jest kubek, e, który, który możesz reklamować, e, który możesz reklamować na filmach.
Mhm, no, a musi być czerwony.
Dlaczego jest fioletowy?
Okej.
Domyśl się.
Jak już będziemy sprzedawać własne kubki, to będziemy tak reklamować. Kappa.
E, drugi to jest to.
Mhm. Przy, ko przy komputerze to standard papier toaletowy
A trzeci kaczuszka.
Kaczuszka.
i kaczuszka, tak.
Kaczuszka.
No.
To jest...
Kaczuszka na szczęście.
Y...
Ja na przykład mam taką kaczuszkę e, i teraz ją pokazuję w kamerce. E, to, to wcale nie jest chamska reklama, żeby ludzie poszli na mój film i zobaczyli teraz kaczkę, którą dostałem od widza.
O. To, to, to zaraz ja też coś pokażę w kamerce.
Yy...
Poczekaj.
E, dobrze, słuchajcie, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, kciuki w górę i
Yy...
Yy,
Nie mam co
wszystko.
zapomnieliście o jednej rzeczy.
pokazać wam w kamerce. No.
Moi serdeczni przyjaciele. E, także e, zapraszam was, ponieważ e, muszę was rozliczyć. Z- zapraszam tutaj Damiana w to miejsce, obok Admirosa. I teraz, gałgany, powiedzcie, co zrobiliście w swoim odcinku za trzy tysiące lajków.
Cześć! E...
Eee, poczekaj, bo tu jakieś cięcie było. Witam po krótkim cięciu.
<laughs>
Ogólnie to kończymy ten odcinek.
A to Krystianie, to troszeczkę źle zrobiłeś, bo powinieneś zrobić to tak, patrz.
Ale to jeszcze już kończymy ten odcinek, czy on jeszcze trwa?
E, powinieneś wziąć tak i... E, no i żeby to tak stało, no nie?
Hmm.
I żeby to tak świeci, świeciło na nas. E, to troszeczkę źle
<laughs>
Proszę, proszę.
zrobiłeś, ale się nie świeci, widzisz? E, I to, to może być problemem.
Już.
To jest przesłuchanie?
A, okej.
Proszę. Nie no, teraz wy się spowiadacie.
E, e, jeszcze nic.
Ja mam bekę.
No jeszcze nic nie zrobiliśmy.
A co planujecie zrobić?
Jeszcze nic. A wiesz, jeśli zdradzimy plany, to nie będzie niespodzianka.
Yy... Dokładnie.
To znaczy, że ich nie masz.
Niespodzianka będzie.
Przepraszam, o co ty nas oskarżasz, przyjacielu?
To jest takie niespodzianka!
E,
Nie mamy planów.
przyjacielu, e, o co ty nas oskarżasz?
Kończymy odcinek, komentujcie, subskrybujcie, żeby się ciepło, no i cześć!
Cześć.
No i cześć, elo!